Łukasz, dzisiaj przegraliście dwa zero z Legią, która, powiedzmy sobie szczerze, nie prezentowała się też na, jakoś nadzwyczajnie, ale to starczyło dzisiaj na, na G K S Bełchatów.
No niestety przegraliśmy ten mecz. Byliśmy zmotywowani, żeby wszystko zrobić, żeby go wygrać. Niestety wyszło inaczej.
Łukasz Wroński, młody, obiecujący zawodnik Bełchatowa.
Szkoda, szkoda. Błędy indywidualne decydowały chyba przede wszystkim o tym, że ten mecz przegraliśmy. No niestety taka jest piłka. Za tydzień mamy mecz, musimy zrobić wszystko, żeby go wygrać.
Łukasz, dzisiaj zmieniłeś Pawła Buzałę i powiem szczerze, że z boku wyglądało to bardzo dobrze, bo pokazywałeś się z dobrej strony.
Miejsce Pawła Buzały, jak on ocenił swoją grę?
Trzy strzały, szkoda, że niecelne, ale dużo bardziej dynamiki pokazałeś na boisku od Pawła.
Znaczy, ja bym tak tego nie oceniał. Paweł grał od pierwszej minuty. Wiadomo, jak się wchodzi, jest łatwiej zagrać niż, niż od pierwszej minuty. Ale ja dziękuję trenerowi. Dziękuję trenerowi, że mi zaufał, że mnie wpuścił. Jestem mu wdzięczny i będę robił wszystko, żeby, żeby wyjść w podstawowej jedenastce.
Po twojej zmianie to ty byłeś takim napastnikiem, powiedzmy sobie, nominalnym, bo wcześniej, przed, przed, kiedy Paweł Buzała był na boisku, często zmieniał się i z Tomkiem Wróblem, Kamil Wacławczyk też grał na środku napadu. Czy to troszkę nie przeszkadzało wam, że nie mieliście takiego nominalnego ani napastnika, ani takiej nominalnej dziesiątki rozgrywającego?
Znaczy, trener ma taką koncepcję gry, że nie gramy jednym nominalnym napastnikiem. Mamy wymienność pozycji, różne, różne warianty stosujemy. Myślę, że to, to, to nie ma reguły, że gramy jednym napastnikiem czy nie. No. Musimy strzelać bramki już, nie możemy tracić tak, tak banalny sposób.
Kolejny mecz na Widzewie. Widzew dwa mecze wygrał z mistrzem i wicemistrzem Polski. G K S po dwóch kolejkach ma zero punktów. No czas w końcu zdobyć te pierwsze punkty w sezonie w tej trzeciej kolejce.
No tak, w Łodzi tylko zwycięstwo nas interesuje, nie zważając na nic. Musimy ten mecz wygrać, jeszcze derby, kibice. Wiadomo, jak podchodzą do takich meczy, no. Musimy, musimy ten mecz wygrać i tyle.